Ściszej
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Tytuł dzisiejszej nauki rekolekcyjnej to Znaczenie Eucharystii, znaczenie Eucharystii w życiu chrześcijanina. Zacznę więc, jeśli pozwolicie, moi drodzy, od opowieści. Pewien ksiądz na kazaniu powiedział tak. Pewien autor napisał opowiadanie, gdzie świat dzieli się na dwie, jakby na dwie, dwie strefy. Jedna to wielki ring, gdzie na scenie zapaśnicy walczą ze sobą, jedni przegrywają, drudzy wygrywają. Nikt jednak nie interesuje się tym poza, co jest poza. A poza ringiem jest kościół, w którym siedzą kapłan i Pan Jezus oraz jest hostia. I kapłan odprawia mszę jakby, no, no jest Pan Jezus w hostii, tak? I kapłan odprawia mszę jakby dla nikogo, tak? No bo jest msza, on, on ją odprawia, ale, ale nie ma nikogo, tak? Wszyscy siedzą na tym ringu, jak, albo jedni jako widownia, inni za na to jako uczestnicy tego, tego za, tych zapasów. I otóż jest stwierdzenie autora, z którym ja się zgadzam, bez Eucharystii to my jesteśmy nic. Jesteśmy zero. Bo nie po to Pan Jezus umierał na krzyżu, żebyśmy my go sobie lekceważyli wielce, jak to my oczywiście potrafimy. Na, my. Znaczy, no ja, ja oczywiście staram się tego nie robić, ale wiadomo, różnie bywa. Eucharystia jest potrzebna, gdyż Pan Jezus przez nią przybywa do naszego, do naszych serc i dodaje nam sił. Jak to pewien ksiądz powiedział, to ja się trochę z tego śmiam, ale akurat może nie jest, nie, nie, nie będzie to akurat, przepraszam, to zegar. Nie będzie to chyba śmieszne. Euchar, powiedział ksiądz, Eucharystia daje nam moce specjalne do tego, abyśmy wytrzymali w walkach ze złym duchem, abyśmy wytrzymali w walce z pokusami. Wyobraźmy sobie taką scenę, taką, takie, takie coś. Nikt nie przyjmuje Eucharystii, tak? Nikt nie przyjmuje yy, pokarmu Bożego. I teraz zobaczmy, zobaczmy, co się będzie działo na świecie. Jedna wielka kaszana, jeden, jedno wielkie pandemonium. Wyobraźmy sobie taką scenę, że nikt nie zażywa świętego pokarmu. Tato powiedział, że jak... Tato mi kiedyś powiedział, słuchajcie, jak ja nie jestem w kościele jednego dnia, tą tej niedzieli, to ktoś mnie po prostu bierze. Ja nie potrafię wytrzymać. I ja się z nim zgadzam. Eucharystia to jest podstawa, tak jak modlitwa. Modlitwa i Eucharystia to jest podstawa naszego chrześcijańskiego życia, naszego, naszego chrześcijańskiego bytu, istnienia. Co by było, gdyby człowiek nie jadł na przykład, bo niektórzy to tak sobie Eucharystię bagatelizują, prawda?
Wyobraźmy sobie, co by było, gdyby ktoś nie jadł na przykład chleba. Nie jadł nic, tak? Ani obiadu, ani, ani kolacji. Jak by wyglądał? On by ledwo, ledwo żył. On by praktycznie byłby cieniem samego siebie, tak? I to samo nam jest potrzebne. Duchowy pokarm jest potrzebny. Inaczej my sobie w życiu nie poradzimy. Co z tego, że my mówimy, staramy się kochać Boga? Ja też się staram, ale, ale musimy, znaczy, inaczej, no chcę kochać Elohima, prawda? I my inni też tego pragną. No ale bez Eucharystii to my sobie nie poradzimy. Dlatego trzy najważniejsze takie warunki, znaczy takie, takie drogi, tak? Spowiedź, Eucharystia i modlitwa. Jeszcze jest post i jałmużna, prawda? W Wielkim Poście nie tylko, no ale tak. Ale to jest główna jakby baza nasza. Bez chleba my nie będziemy mogli żyć. Bez jedzenia normal, pokarmu normalnego. Tak samo bez pokarmu duchowego. My nie będziemy w stanie się modlić, no bo po co, tak? Bo po prostu uznamy, że nie mam siły, nie chce mi się. A Eucharystia dodaje sił, dodaje, dodaje sił na tej drodze. Mój kolega Bartek powiedział mi, że miał śmierć kliniczną, znaczy jego tam leczyli, bo miał coś z nerkami. I śniło mu się, że no poszedł na cmentarz, tak, a, za, nie, a zapomniał zabrać laski białej. I spotkał dziwnego człowieka, który mówi, czemu ty płaczesz? Bo zapomniałem zabrać laski. On no, nie chciał płakać, ale jakoś tak we śnie było, tak? Chodź ze mną. I zaprowadził go na jakieś wysokie schody. Szli i szli i szli i szli, aż Bartek strasznie się zmęczył i usiadł. Tajemniczy ów mężczyzna wyjął z kieszeni jakiś napój, tak, w kubku i podał Bartkowi. To była jakby czekolada czy coś, wypił. I nagle, nagle Bartek dostał takiej potężnej siły, on normalnie wstał i poszedł dalej. Wspięli się na samą górę. Tam była ogromna przestrzeń pełna tysiąca ludzi. I zapytał go ów człowiek, jak się możemy teraz domyślić, to był Pan Jezus, tak? Czy chcesz zostać? Ale Bartek powiedział nie, ja mam jeszcze misję do wykonania na ziemi. I Bartek się obudził. Ale o co chodzi? Ta owa czekolada to jest nasza Eucharystia. To jest... Czasami nie mamy sił walki z życiowymi problemami, z życiem w ogóle. Mamy problemy różne, rakie, mamy pokusy, niepokusy, czasami nie potrafimy sobie poradzić z życiem. W ogóle niektórzy naprawdę myślą o samobójstwie. A dlaczego? Dlatego, że nikt nie chce na przykład, wiesz, za, zażywać, znaczy zażywać, przyjmować Eucharystii, przyjmować Komunii Świętej. Była święta, no święta, jakaś osoba podobno była, która karmiła się podobno wyłącznie świętą komunią. Już nie pamiętam, jak się nazywała.
Robin.
Jak?
Marta Robin.
No. Ona wyłącznie przyjmowała Komunię Świętą i naprawdę Bogu dzięki za takie osoby, bo A jeszcze jest jedna rzecz. Nie wolno przyjmować Eucharystii świętokradzko. To znaczy, nie wyspowiadałem się, ale co tam, mogę iść do komunii, przecież wszyscy idą, tak? Więc niczym stado idą do komunii, biorą, przyjmują. No kapłan przecież nie jest jakimś zabraniaczem, tak? Więc nie będzie pytał. Każdy, kto podejdzie, ma prawo. Jak to powiedział Pan Jezus, przychodźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni jesteście, a ja was pokrzepię, tak? No, no więc właśnie, właśnie tak to jest, moi drodzy. Tak, tak to wszystko wygląda. To pokrzepienie to jest właśnie Eucharystia. W baśniach czasami, przepraszam, że sięgam do baśni, ale taka jest prawda. Czasami bohaterowie dostawali od różnych mędrców je, jedzenie bądź picie, które ich umacniało, dodawało mocy, siły i w ogóle. Przeczytajcie sobie baśnie pana Gustawa Morcinka, to było chyba o głupim Zefliku, czy jak to tam było, tam jest taka scena. Tak, i ten głupi Zeflik właśnie natrafia na czarownicę, znaczy taką osobę, która właśnie mlekiem ich karmi. To mleko jest takie, prawda, niezwykłe, można powiedzieć wręcz magiczne, tak? Ale ono dodaje im sił. Dzięki temu Zeflik pokonuje smoka, prawda? Pokonuje go mieczem, prawda? I to jest właśnie, to jest dla nas właśnie, można rzec, wzór. Jeśli my nie będziemy brali Eucharystii, nie będziemy jej przyjmowali, nie będziemy rozmawiać z Panem Jezusem, nie będziemy duchowo się wzmacniali, to jak my mamy tego smoka pokonać? To jak my mamy sobie poradzić? Byle, byle jaka pokusa już, już nas zgniecie, bo my będziemy bezsilni. Byle jaka pokusa, przyjaciele, chwyci nas i rozwali nas na łopatki, bo my po prostu nie będziemy mieli jak. Mój kolega kiedyś zrobił taki test. Żywił się wyłącznie zupkami chińskimi. Przewróciła go kobieta, bo niechcący go torebką machnęła i on się przewrócił po czterdziestu dniach jedzenia zupek chińskich. On był tak słaby przez nie, niewłaściwe odżywianie się, że jego kobieta przewróciła. Wyobrażasz to sobie? Facet trzymetrowy, a podeszła kobieta torbą go niechcący paca, on się wywalił. Ludzie po prostu śmieli się jak nie wiem, ale taka jest prawda. Eucharystia to jest podstawa. To jest, to jest, jakby to powiedzieć, meritum całej, całego naszego, jak, jak paliwo dla samochodu, tak? Samochód nie ruszy bez paliwa. Oczywiście potrzebny jest kierowca, tak? Ale nawet kierowca nie pomoże, jak samochód paliwa nie ma. Jak nie jest naładowany akumulator, jak nie ma paliwa, prawda? To jest taka... taki akumulator dla nas, taki Jezusowy dla nas akumulator, prawda? Który ładuje nas, dodaje nam sił, mocy, wiary i kawot Elohim, naprawdę. To Niektórzy obrażali. Mało tego, niektórzy, powiem wam więcej. Był taki ksiądz, który nie wierzył w moc Bożą, moc Eucharystii. Ale błagał Elohima, proszę cię, Panie Boże, pokaż mi, spraw, żebym uwierzył. Jak, jak w Ewangelii powiedział jeden człowiek. Pan Jezus powiedział, nie bądź niewiarkiem. On powiedział, to daj mi wiarę, proszę cię. Daj mi wiarę, spraw, żebym uwierzył. Wzmocnij moją wiarę. I cóż się stało, moi drodzy? Pewnego razu ksiądz odmawiał, yy, yy, odprawiał mszę świętą, tak to się mówi. Podniósł hostię, tam jest jakiś taki, chyba, to jest to podniesienie słynne, tak. To jest to podniesienie, przy którym niektórzy w to wątpią. Ale przy podniesieniu, kiedy my klękamy i ksiądz mówi, to czyńcie na moją pamiątkę, Bóg pochyla się nad, nad hostią i sprawia, że ona staje się prawdziwym ciałem Bożym. Posłuchajcie sobie kiedyś księ- mszy ojca Daniela, nie wiem jak się nazywał. Tam normalnie ci opętani ryczą, kwiczą przy podniesieniu. Oni, oni normalnie wrzeszczą. Zlituj się, dlaczego jakoś jak Pan Jezus się pojawił przy chorych, opętanych, zlituj się nad nami, Synu Boży, bo oni wiedzieli. Te złe duchy wiedzą, że to jest prawdziwe podniesienie, uniesienie, znaczy przemienienie pańskie, że tak się wyrażę, przemienienie chleba w ciało Chrystusa i krwi, yy, wina w krew. Ale my jesteśmy tacy głupi, niektórzy z nas, ludzi, że my w to nie wierzymy, że my twierdzimy, że to jest po prostu bajka, tak? Ja oczywiście wierzę, tak? Są osoby, które wierzą, tak jak ja, Michał, moi koledzy, ale są tacy głupi ludzie, na przeproszeniem, przepraszam, dobra, przepraszam. Ale no, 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 którzy to lekceważą, tak? I mówi mi taki człowiek, no co, nieprawda, jest, jest możliwe bycie wierzącym i niepraktykującym, niech mi nie, nie mówią ludzie, że tak nie jest. Jak można być wierzącym, a nie praktykującym? I potem się taki człowiek powie, że no, świat powstał, bo kometa w dinozaury uderzyła, tak? Bo kometa uderzyła w dinozaury i tak powstał nasz świat. No ludzie, trzymajcie mnie, bo to jest jakieś w ogóle. Ale odbiegłem trochę od tematu, przepraszam. Gdyby nie Pan Jezus, nasz świat by nie istniał. Chcecie dowodów, to sobie weźcie książkę Świadkowie Bożego Miłosierdzia. Nie pamiętam autorki w tej chwili. Ale weźcie sobie, kupcie tę książkę, nie wiem, zdobądźcie z chomika, gdziekolwiek. Tam tej kobiecie Janusz Korczak się ukazywał. W postaci materialnej mówił, Eucharystia to jest podstawa. Eucharystia i jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz Eucharystia. To jest nasza ukochana Elohimowa, to jest zarówno pokarm, jak i broń. Przeciwko złu, przeciwko złym duchom. Zawsze przyjmujesz Boga do serca, nie masz, znaczy, może nie masz, znaczy, no, poddawanie się jest, podanie jest ludzką rzeczą, tak? My jesteśmy słabi i tak dalej. Ale dzięki temu, że ty masz zaplecze w postaci kochanego Elohima, naszego, no bo Elohim to po hebrajsku Bóg, gdyby ktoś nie wiedział, naszego Boga Ojca.
No to kurczę, nie ma, no to nie masz co się martwić, że tak się wyrażę. Są upadki, ale po to, po to kurczę Elohim umarł dla nas na krzyżu. Po to sprawił, że przy każdej mszy świętej popłatek zamienia się w ciało, a wino w krew Chrystusa. I my to przyjmujemy. Można oczywiście też duchowo przyjąć Eucharystię, jak ktoś, no, zdarza się, tak? Wtedy to polega na tym, że skupiamy się na ołtarzu jakby w myślach, bo tym ołtarzu, który jest w kaplicy, w kościele, gdziekolwiek będziemy. I wyobrażamy sobie, jakbyśmy przyjęli tą Eucharystię. Znaczy wyobrażamy, no, prosimy Elohima, tak? Nie wyobrażamy. Proszę, Panie Boże, własnymi słowami najlepiej, bo to tak formułki to tak, wiesz, wiecie, moi drodzy, własnymi słowami. Panie Boże, proszę przyjdź duchowo do mnie z ołtarza, bo ja niegodny jestem. Ja, no sam wiesz, jak to jest. Można powtórzyć słowa, które jest, zawsze są przed, przed no bo jak jest podniesienie i potem po baranku Boży, tak jest tam, Panie, nie jestem godzien, prawda, abyś przyszedł do mnie. Ja zawsze mówię, bo tam jest, nie są przyszedł do mnie, ale um, powiedz tylko słowa, będzie uzdrowiona dusza moja. Ja zawsze mówię, powiedz tylko słowa, a twój durny sługa będzie uzdrowiony. No bo po prostu, no tak jest. I po prostu, jak już, no, no możemy czasem nie odczuć, bo to trzeba się też skupić, ale ja często odczułam, że zostałem duchowo obdarzony Eucharystią. Klękamy, tak jakby, znaczy, albo nawet nie, no, ale wypadałoby. No, ja czasami nie klękam, znaczy no nie klękam, nie, ale bo modlić się tak jak się modlimy zawsze przy przyjęciu Eucharystii, tak? Czyli to mówimy, że kocham Cię, Panie Jezu, chcę Cię kochać, tak? Chcę, żebyś był w sercu moim. Chcę, żebyś był przy mnie, żebyś mnie wspierał, raczył, racz mnie nie zostawiać, prawda? Ja powiem wam szczerze, że nie wiem, kto, kto słuchał konferencji Bóg nas kocha, ten wie. Ja nie, ja nie będę tego powtarzał, tego świadectwa raz jeszcze, ale
Zapraszamy, zapraszamy do, do kanału Rafała na, na YouTube.
zapraszamy do posłuchania jeszcze raz dla tych, którzy nie słuchali tej konferencji. Posłuchania jeszcze raz, znaczy jeszcze raz, dla tych, którzy chcą jeszcze raz, a dla tych, którzy nie, pro, pro, proszę posłuchajcie, tam jest moje świadectwo, jak to było, kiedy kiedy to, kiedy to, prawda,
Kiedy byłeś daleko od Boga.
byłem daleko od Boga, kiedy się w Krakowie to było, prawda. Dzięki Bogu. Czasami, powiem szczerze, niektórzy to tak traktują Pana Boga, o, bo ja się go boję, bo on straszy, tak? Ale czasami, powiem wam szczerze, czasami, nie zawsze, A ja, czasami strach jest konieczny do nawrócenia. Jak było ze świętym Augustynem? Zleciał ze konia na łeb na szyję. I to go normalnie otrzeźwiło. Czasami strach bądź utrata czegoś jest konieczna po to, żeby się po prostu nawrócić, żeby jednak zrozumieć, że nie, to nie w tę stronę, przepraszam. Stop, zawracamy, tak? Trzeba się na... Jak to powiedział, człowiek jest no niestety globisiem, tak, słabym. Za oto musimy padać, znaczy musimy. Nawet jak padniemy, trzeba się nawrócić. I jeszcze raz, i jeszcze raz. Trzeba walczyć do końca. Żeby potem, no jeśli przyjdzie godzina, prawda, śmierci, to będziemy mieli przynajmniej yy, takie, możemy powiedzieć takie zdanie, że próbowałem, walczyłem, nie wiem jak to wyszło, ale no już Pan Bóg osądzi. Tyle wam mogę powiedzieć odnośnie znaczenia w życiu Eucharystii w życiu chrześcijanina. Pewien człowiek powiedział, że chrześcijanie to są obywatele nieba. No bo y, często Pan Jezus mówi tak, że nie, nie baczcie na sprawy materialne, prawda? I dlatego można tak, prawda, ja czasami się tego, ale mm, sami rozumiecie, jakby. Dzięki Bogu za to, że mnie tak natchnął, bo sam się dziwię temu, co powiedziałem przed chwilą.
Ja tylko wejdę w jedno słowo.
Mm.
Chciałbym oznajmić temat naszych rekolekcji. Drogi chrześcijanina po, potrzebne nam do zbawienia.
Zgadza się, tak. I, i to właśnie tak. Drogi chrześcijanina, tak. Oby nas, wybaw nas, Panie, znaczy, oby nas Elohim raczył zbawić po, po śmierci. Także jeszcze raz powtarzam dla tych, dla tych, którzy nie, nadal mają wątpliwości. Eucharystia to podstawa, kochany przyjacielu. Jak chcesz, znaczy, ja wiem, jak czasem jest, tak? Człowiek czasem jest taki smutny i w ogóle. Jest takie fajne słowisko, nie, nie pamiętam, jak się ono nazywało. O Apolinarii Suslow, rosyjskiej dziewczynie pana Tołstoja, tak? Ona wszystko robiła, żeby nie, robi, nie, nie być przy Bogu, tak? Ona tam się bawiła. Tego, ale miała takie właśnie momenty, kiedy płakała. I jedna hrabina jej powiedziała: Polinko, pamiętaj o Bogu. Bez Boga to my, bez Boga nie, ani do proga. Ja nie chcę bez Boga. No ale właśnie, bez Elohima my, nie, my sobie nie damy rady. Dlaczego? Niektórzy myślą, Elohim jest taki wredny, bo nic beze mnie uczynić nie możecie, prawda, że to taki zaborczy, prawda, że taki niedobry, jaki to on jest i w ogóle tam. Ale to nie jest tak, że Elohim chwy... Nie wiem. Przepraszam, Elohim nie jest taki, że zaraz nas chwyci i nie pozwoli. Nie, nie będziesz tego robił. On dał nam wolną wolę, tak? No trudno.
Ja nie chcę bez Boga, ale o to chodzi, że dał nam wolną wolę, tak chcesz żyć bez Boga, no to dobra, no to trudno, tylko potem synu, córko, nie miej do mnie pretensji, tak? Sam wybrałeś taką drogę. Oczywiście nie mówię od razu, że nie masz już u mnie szans, tak? Spierniczaj za przeproszeniem, spadaj, spływaj, tak? Już nie ma, nie masz co u mnie liczyć na miłosierdzie, tak? Elohim nadal będzie czekał. Nadal będzie przez ludzi działał, żebyś ty zrozumiał, że On czeka, że On chce cię przytulić, że On chce cię przygarnąć ze swo- przy, swoimi ramionami, że On chce, żebyś wrócił. Jak to mówi ewangel- ewangelista, tak? Pan Jezus przez ustami ewangelisty, tak? Zostawi te dziewięćdziesiąt dziewięć owiec, żeby ciebie szukać, człowieku. Ty to wreszcie, kurde, zrozum. Ja też czasami, kurde, zdarza się. Jak to pan ksiądz powiedział, nie płacz, kiedy nie możesz znaleźć Jezusa. Gorzej jest, jak ty świadomie nie chcesz go szukać. Wtedy naprawdę zacznij płakać, bo wtedy to jest już... No, nie mam nic więcej do dodania. Amen.
Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen. Dzięki w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Amen. Bóg zapłać.
Dzięki, Duchu Święty, za tą naukę, którą mi przekazałeś. To chyba, <laughs> kurczę, nie mogę w to uwierzyć. Dziękuję za wszystko. Amen.